Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla Strzelca na miesiąc październik. Także zaczynamy od rozkładu z kart Tarota, potem karty anielska, moc uzdrawiająca, karty anielskie na sam koniec. Także zaczynamy od Tarota. Oczywiście, moi drodzy, główny punkt, co będzie najważniejszego w tym miesiącu dla Strzelca. Co będzie najbardziej istotne? Tutaj, moi drodzy, najbardziej zajmiecie się sprawami materialnymi, ale też bardzo ważna może być podróż. Pamiętajcie o tym, żeby umiejętnie gospodarować finansami, bo tutaj mogą być wydatki, straty w tym miesiącu. Też możliwe, że podróż kobiety z kobietą bądź do kobiety. Także wydatki pod kontrolą ja bym radziła, bo są tutaj takie przesłanki, że mogą być jakieś straty, możecie ponieść jakieś koszty. Nie wiem, czy to nie będzie się tyczyło podróży, ale też, moi drodzy, nie rozmyślajcie za dużo o przeszłości. Dobrze, bo tutaj też jest pokazana, moi drodzy, taka karta smutku i wypominania sobie. Zobaczymy, czy finanse się poprawią u Strzelca w październiku. Czy poprawią się finanse? Z finansami będzie tak, moi drodzy, że tutaj jest takie mydlenie oczu troszeczkę. Może być jakiś korzystny zakup, sprzedaż, jakaś podróż, ale dużo wahania przy tym wszystkim, a też niewidzenie pewnych spraw. Pamiętajcie o tym, że niektórzy mogą podpisywać gdzieś dalej jakąś umowę w tym miesiącu w finansach. Uważajcie, żeby nikt Wam nie mydlił oczu. Jak będziecie coś kupować, sprzedawać, to pamiętajcie o tym, żeby znać wartość przedmiotów, które sprzedajecie, żeby po prostu nie stracić. No dobrze, uczucia, emocje. Czy pojawi się ktoś nowy ewentualnie może? Zobaczmy. Uczucia, emocje, uczucia. Jest, moi drodzy, w tym miesiącu poczucie jakiejś niestabilności finansowej.
Ale też w uczuciach, w finansach, ale też w emocjach właśnie, chciałam powiedzieć, są jakieś sprawy, bo tam właśnie też było, że będziecie rozpaczać, tak? Żałować czegoś. I tutaj też są takie uczucia, emocje niskie, dwie piątki, które są no niezbyt korzystne w kartach tarota. Piątka kielichów mówi o smutku, piątka monet o ograniczeniach, o tęsknocie. Możecie za kimś tęsknić, za kimś bądź za czymś i tutaj może być trochę nerwowości w waszych uczuciach. Mniej miłosny miesiąc, mało miłosny, bo oczywiście będziecie rozmyślać o przeszłości, o tym, co było, może o urlopie będziecie rozmyślać. Tutaj musicie pokonać w tym miesiącu jakieś tęsknoty emocjonalne, jakieś sprawy ograniczeń finansowych również. No tutaj w uczuciach pokazały się nerwy, pokazały się przeszkody. Ktoś będzie chciał walczyć o wasze uczucia, albo to właśnie strzelec będzie walczył o te uczucia, ale nie będzie łatwo, bo będzie bardzo zestresowany i rozdrażniony. Także tutaj emocje bardzo niskie i takie wszystko w ograniczeniu. Także mniej miłosny miesiąc. No niestety. Zobaczmy w zdrowiu. Na co zwrócić uwagę powinien strzelec w zdrowiu. W zdrowiu układ sercowo-naczyniowy, mogą się pojawić jakieś nerwobóle. Tutaj, moi drodzy, jest sprawa też z rękoma pokazana, bóle rąk, może od przepracowania, od jakiejś pracy fizycznej u niektórych, ale też pamiętajcie o tym, że w zdrowiu macie bardzo dużą ochronę i myślę, że cokolwiek by się nie działo, to wiadomo, trzeba udać się do lekarza. Ja tym lekarzem nie jestem, ale tutaj jest ochrona z góry duża i wyzdrowienie, lepsze samopoczucie. Ale pamiętajcie o tym, że trzeba zwracać uwagę też na układ, na system nerwowy, bo tutaj jest, moi drodzy, takie zagrożenie, że będziecie się denerwować, jakiś nerwoból może powrócić. Tutaj na serduszko trzeba zwrócić uwagę. Co Cię zaskoczy lub kto w tym miesiącu? Zobaczmy. Co Cię zaskoczy?
Zaskoczy Cię w tym miesiącu dużo obowiązków zawodowych. Możliwe, że zaskoczy Cię jakaś współpraca bądź też szkolenie. Trzeba będzie zacząć działać. Może to być jakiś, moi drodzy, cykl szkoleń w tym miesiącu, ale też będziesz miał bardzo dużo obowiązków i nie będziesz wiedział, w co ręce włożyć. Także tutaj chęci może nie będzie aż tyle, ale sobie poradzi strzelec ze wszystkim. Także dacie radę, ktoś będzie chciał z Wami współpracować i tutaj oczywiście, moi drodzy, to będzie takim zaskoczeniem dla Was. I karty rady. Karty rady dla strzelca. Karty rady dla strzelca na ten miesiąc. Nie smucić się na pewno, to jest pierwsza rada. Robić sobie jakieś plany i rozsądnie wybierać. Jeśli będzie jakiś wybór, jakaś, nie wiem, dodatkowa oferta pracy, bo tam się coś pokazywało, że trzeba będzie wybrać coś, jakąś współpracę, jakieś dodatkowe godziny, to zastanówcie się i też rozsądnie gospodarujcie finansami, tak? Nie smućcie się na pewno, róbcie plany, no i oczywiście działajcie powoli, ale skutecznie, bo tutaj jest powolne, powolne wybieranie czegoś nowego. No dobrze, ja powiem tak, karty rady, a karty anielskie jeszcze na koniec dla strzelca. Co tutaj Archanioł Rafael podpowiada? Co Cię uzdrowi w tym miesiącu, drogi strzelcu? Co Cię uzdrowi? Dowiedz się więcej. Tutaj możesz mieć najwyraźniej za mało informacji. Ty potrzebujesz czegoś więcej się dowiedzieć w tym miesiącu, by powrócić na przykład do zdrowia, tak? By zrobić dalszy krok. Możecie prosić Archanioła Rafaela, aby dał Wam odwagę i też, moi drodzy, bo tutaj wymaga coś odwagi. Jeśli jesteście na tym etapie, że wybieracie na przykład dietetyka albo jakąś dietę, ja tylko przykład podaję, to też musicie mieć odwagę, aby wejść w to, prawda? Dowiedzieć się czegoś więcej o tym na przykład, salonie, tak, czy o tej pani, która prowadzi ten gabinet, która jest dietetyczką, albo online wybrać odpowiednią osobę, tak, przez internet. To tutaj też potrzeba odwagi i potrzeba dowiedzieć się czegoś więcej o tej osobie. Czy na przykład mamy chęć iść sobie zrobić włosy w innym kolorze, to też musimy z polecenia wybrać sobie salon fryzjerski, tak? Czy kosmetyczkę, czy cokolwiek robimy, coś dla upiększania, czy dla zdrowia w tym miesiącu, to musimy się tutaj głębiej czegoś dowiedzieć, nie działać po prostu ślepo, tak? Tu trzeba czegoś więcej, więcej informacji i oczywiście dużo odwagi, aby wejść w to, bo oczywiście myślimy o czymś i tutaj strzelec będzie myślał, ale to wymaga odwagi i więcej działania i oczywiście informacji. Ja Wam życzę dobrych wyborów, kochani, w tym miesiącu. Pozdrawiam bardzo gorąco i do usłyszenia.